Siemanko, z tej strony Kamil. To jest gra Dino Pet. Jeśli wam się spodoba, to zostawcie lajka. I piszcie w komentarzach, czy mam to nagrywać. Każdą grę nową, tak będę chyba mówił. No. Więc o. Stałem diamont. Ehm, teraz wezmę dino. Kupię sobie dinozaura. Na ciebie mnie nie stać, chociażbym chciał. Kupię sobie
No to ja się
tego.
Kamil.
E,
Kamil.
sorry, mój brat mi przeszkadza, więc muszę na chwilę. Dobra, już. E, mamy właśnie dinozaura e, wodnego, jak, jak zauważyliście. O, i piszcie, czy mam nagrywać gry z dinozaurami. Bo mam jeszcze dla was fajną grę z dinozaurami. To dopiero później, muszę jeszcze ją ściągnąć sobie. No i co? Zobaczymy sobie ten socjal. Questów mam piętnaście. O, moi przyjaciele. Wezmę community. I weźmiemy sobie kogoś. Zobaczymy, jak ma. Mój brat oczywiście chory. I będzie czasem kaszlał. Mm. Ech, ale fajne dinozaury ma. Tak niedługo będę też to miał. Który on ma level jedenasty. Okej. A ten mały żre to cały czas. Ten medytuje. Ten lata, ten chodzi. A ten próbuje latać. Ten ma jakieś wielkie zęby i ryj.
Co powiedziałeś?
A tutaj jest jakiś dinozaur drzewny. To jest ten, co przed chwilą kupiliśmy. To jest ten, na którego zbieram. Ten. Oczywiście.
Okej. Bierzemy. Bierzemy, to już nie ma. Menu. Nie. Market wejdziemy. Um, hmm. Które tu wybrać? Może te dekoracje? Hmm. Dobra. Gdzieś tam dalej były jeszcze dekoracje, które miałem odblokowane. O, tu są. Wezmę te. Albo jeszcze nie. Pomysł, sprzedamy to na razie. Wiem, co zrobimy. Tu jest pterodaktyl nasz, którym możemy latać. Mam już piąty level, jak mogliście zauważyć. Hmm, tu jest jakaś dziura w ziemi. Nie wiem, co tu za bardzo robić. Stać mnie na to. Mm. Dobra. Co by tu zrobić? Okej. Okay. Mm, dobra. Co by teraz zrobić? Jesteśmy u mojego jakiegoś przyjaciela. Nie przyjaciela, tylko go sobie zaprosiłem. Mogłem, szkoda tylko, że dziesięć. No, mogłem dać ile? Podałem mu jedno tylko, ale co tam? Niech będzie. Hmm. O, już ma złote te. To ma tego. Ma chyba wszędzie małe dinozaury. Tak, nie wszędzie, tutaj nie ma. Tutaj.
Hmm. Dobra, to koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie. No i cześć!